Witam Was serdecznie, z tej strony Sebastian. Zaczynamy kolejny odcinek z gry Dying Light. Jesteśmy w wieży po misji, po tym mocnym bieganiu.
Alfie cię szuka. Jest w warsztacie na dole.
<clears throat> Weźmiemy sobie misje dodatkowe w warsztacie na dole. Ten, co jeszcze chce.
Gratulacje! Przetrwałeś noc. Szkoda, że nie udało się z twoją misją.
Dobra, zgłosimy się do misji tutaj głównej naszej, do zrzutu, do fabularnej. Idziemy tutaj do Breckena. I mamy przerywnik. Filmik.
Brecken, daj spokój. Potrzebujemy antyzyny. No wiem, ale kupować od Raisa?
O, spajka mamy tu.
Chyba żartujesz.
Na litość boską ja pójdę. Nie boję się.
Absolutnie nie. Gadaliśmy już na ten temat.
Nic nie ustaliliśmy. Ty zadecydowałeś, ja...
Ja pójdę.
Zwariowałeś?
Cóż, ten cały Rais nigdy mnie nie spotkał. Mam czyste konto, prawda?
Ludzie, dajcie mi i Crane'owi minutkę, co? Na pewno się na to piszesz?
Ktoś musi, prawda?
Wielkiego wyboru nie mamy. Placówka Raisa jest tu. Ty. Obadaj, ile nas by to kosztowało i wracaj mi tu żywy.
No i tak nam się kończy ten <clears throat> chyba pogadanka. <clears throat> Dobra, został wzrost poziomu przetrwania. Wydajmy nasze punkty, które zebraliśmy. Mamy jeden przetrwania, jeden zwinności. Co mamy tutaj? Mistrz rzemiosła. Popraw swoje umiejętności rzemieślnicze. Będziesz wytwarzać więcej przedmiotów z takiej samej... Może być. A co zwinności? Kopnięcie z wyskoku, przeskok. Weźmy chyba ten przeskok. Będziemy mogli przeskakiwać przez przeciwników. To nam dużo pomoże w poruszaniu się. Dobra, i zobaczmy, jaką mamy teraz misję. Czy mamy jakąś misję dodatkową, czy tylko tą główną? Zadania. Układ z Raisem, rewolwerowiec. No tych powtarzalnych nie będziemy chyba za bardzo robić. Przynajmniej na razie. O, musimy iść na górę. Czemu na górę? A, winda, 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 winda. Dobra. Zjeżdżamy sobie windą. <clears throat> Sorki ogólnie, ale jestem chyba przeziębiony.
Brecken wpadł w taką desperację, że jest gotów układać się z samym diabłem, Raisem.
Zobaczymy, czy uda się nagrać bez problemów za dużych.
A ponieważ mam ustalić, czy to właśnie Rais nie ukradł przypadkiem.
Dobra, kontynuujemy.
Ogólnie dziękuję za oglądanie. Witam nowych subskrybentów. Dziękuję, jak nie wiem, <laughs> że oglądacie. O, tu mam jakąś misję. Mam nadzieję, że nowi subskrybenci
Ty jesteś Alfie?
To ja.
będzie się im podobało i będą oglądali nasze nagrania tutaj.
Elektryka, konserwacja budynku. Dzięki mnie jakoś się to kręci. Miło, że wpadłeś.
Możecie coś komentarz jakiś
Miałem po ciebie dzwonić.
W czym problem?
napisać, bym był wdzięczny.
Cóż, mam dwie wiadomości.
Odpowiem wam, jak tylko będę widział, że się pojawił.
Dobra jest taka, że przywróciłeś światło w całym kotle, to fakt. Zła, że przez to było zwarcie sieci koło estakady.
Czy wam się podoba, co wam się podoba, co wam się nie podoba, bym poprosił o taki
Ciemno tam teraz jak w dupie.
I ktoś musi włączyć z powrotem prąd, tak?
komentarz.
Są dwie podstacje. Włącz obie, pstryk, pstryk. Kolejność nie ma znaczenia. Potem włącz główny bezpiecznik w głównej rozdzielni i będzie świecić jak choinka w święta.
Pstryk, pstryk.
Chyba dam radę.
Jasne, że dasz radę. Każdy biegacz by dał. Ale jest haczyk. Wyłączone światło utworzyło ciemną plamę dla przemieńców.
Super.
Roi się od nich po zachodzie słońca. Więc skonstruowałem pułapkę. Jest na miejscu, gotowa do użycia. Jeśli zdołasz tam dojść i włączyć prąd po zmroku, możemy usmażyć sporo tych dziwolągów za jednym zamachem.
Po zmroku? Ech, to nie będzie łatwe.
Pewnie. Dlatego nikt się nie zgłosił do tej roboty. Ale myślę, że ty jesteś trochę od nich odważniejszy.
No.
Przynajmniej takie mam wrażenie.
Jestem pełen dobrych chęci.
Kurczę, chcesz pomagać, co? Ale musisz być twardzielem, albo długo nie pożyjesz.
No. Średnio. O, mamy nawet pokazane trudności, jakie są tych zadania. Dobra, co my mamy dalej?
Patrz, gdzie leziesz.
Aha.
Crane, czy mnie słyszysz?
Oho.
Jade, słyszę cię. Coś nie tak?
Zobaczmy. O, patrzcie, szeroki, krótki nóż. Mamy coś takiego nam się pojawiło i różne rzeczy od kwatermistrza.
Nie, tylko...
Zawsze bierzemy.
Posłuchaj, Crane. To, co robisz, wymaga nie lada odwagi. Wiem, że zdecydowałeś się na to, żeby spłacić dług, bo Amir zginął, ratując ci życie.
Czy to jest noc?
Zdecydowałem się na to, bo nie ma innego wyjścia.
No.
Jak nie dostaniemy antyzyny od Raisa, ludzie zaczną umierać, prawda?
No, nie chciałbym przy tych koszmarach.
Poznałam Amira tuż po wybuchu zarazy. Nie znaliśmy się długo, ale to był najlepszy i najszlachetniejszy facet, jakiego znałam.
Mhm. Dobra, to może sobie zróbmy tak, że się prześpimy.
Chciałam tylko ci powiedzieć, że nie winię cię za to.
Tu chyba jest nasz pokój.
Amir wiedział, jakie jest ryzyko.
I tu mamy handlarzynę.
Aha, Crane, naprawdę doceniam, co dla nas robisz.
A tu się możemy przespać do rana. Więc sobie pójdziemy tutaj.
Jade, słuchaj. Pogadamy, jak wrócę z antyzyną, dobra?
Dobrze. Postaraj się wrócić w jednym kawałku.
Dobra, sprzedamy coś u niego, zobaczymy. Sprzedaj. Co możemy sprzedać? Młotek, młotek. Weźmy sobie... Tak, może. Młotek sobie ten sprzedajmy. Tą rurkę. Ten klucz.
I to wszystko. Możemy sobie oczywiście już teraz, już sprawdziłem, jak możemy sobie, weźmy tak, szeroki, krótki nóż i ten klucz francuski, niech będzie, a ten sobie rozłóżmy, czyli przytrzymujemy lewy przycisk, naciskamy, rozmontować, tak, uzyskasz jedną część przedmiotów metalowych. No i okej.
O, mam dla ciebie ekstra ofertę.
Na pewno. Dobra, prześpimy się tutaj do rana, żeby nie wychodzić do koszmarów. Na razie nie ma co tak latać z nimi w ogóle.
Zapomnij o zrzutach i porozmawiaj z
Te misje jak nie wymagają. Jak ktoś dla fanów chce polatać sobie, to bez misji oczywiście, bo co mają... Dobra, i gdzie my teraz się udamy? Mamy napięcie. Dobra, wejdziemy sobie. Na razie sobie daleko to jest w ogóle? 150? No nie jest tak daleko. Weźmy sobie ten szeroki nóż. Zobaczymy, jak to wygląda, jak to się z tym walczy. I przetestujmy, jak przeskakujemy przez tych przeciwników. O, fajnie. Dobra. Lecimy do punktu, żeby zrestartować tą podstację. Tu sobie zerknijmy, czy coś jest. O, ostrze. Fajnie. Zawsze można coś fajnego znaleźć. Tu też są. I tu mamy baterię, a tu mamy otwieranie zamków średnie. No, come on. Dało radę. No, co tu będzie? Dwie rzeczy pewnie, jak zwykle. Papierosy i gwiazdki. Okej. Oj, teraz było <laughs> głupio, ja zrobiłem. Troszkę się uszkodziliśmy, ale tu znajdziemy jakiś sznurek. Tu pałkę z gwoździami. I idziemy dalej. Tu każą nam dotrzeć. Co my mamy tu zrobić? Tu? Łatwe, czyli pewnie tu. Okej. Dobrze, te wytrychy
Jestem w podstacji.
Znajdź tablicę i włącz przełącznik.
tak nie pękają szybko.
To zrestartuje system.
Dosyć wytrzymałe są mimo żadnych jakichś umiejętności. O, tu mamy coś apteczkowego, gazy, fajnie. O, i coś takiego zresetujemy sobie.
Zrobione.
Dobra, teraz zrób to samo w drugiej podstacji.
Ta pewnie była łatwa. A jak stąd wyleść, żeby nie kopnęło nas?
Tam musimy lecieć 200 metrów ponad. No dobra. Lecimy sobie tu bokiem. Na razie mówię, te zombiaki są chyba pierwszopoziomowe, że... No, jest ten duży tylko, o to. To jest jeden ból. Ale one są bardzo wolne, możemy nawet koło nich coś takiego zebrać. Przynajmniej na początku, wiadomo, później się to troszkę zmieni. Dojdą inne gatunki, powiedzmy, tych zombie. Wow, fajnie to wyglądało. I tu otworzymy sobie skrzyneczkę. <clears throat> Nic nie ma. O, a te... Aha, czyli pojawił się już... Nie no, ten nożyk mi się podoba. Nieźle kroi. No, przelatujemy praktycznie koło nich. Mamy 100 metrów tutaj. Wejdźmy sobie na daszek. Aha, o, tu jakaś pułapka chyba załączona. Bo prąd tam kopie. Dobra. Mhm. Tam musimy pójść. Dobra, czyli tylko... Wyleczymy się zaraz. No łatwiutko. Dobra. Naprawdę kozak ten miecz, ten nożyk. Zajebisty nam dał kwatermistrz. O, tu bateria, tu kawa. Dobra. I to jest tu gdzieś. A wiadomo, zawsze coś. <laughs> Normalnie cuda. Tu coś jest? O, kaska? Auwa. Coś dziwnie tak. Auwa, to nie biorę. Nie ma sensu. No, tu cisza. Gdzie to jest? Tu. Czemu mnie to nie dziwiło? Przeżył. Patrzcie, no łeb już mu prawie odcięła.
Mhm. Tu pewnie będzie typek. Nie? A, tu jest. Jakiś śmierdziuch. Dobra. Ciekawe, czy nas to też zada obrażenia. Takiego. No. Broń nieskuteczna. O, przytrzymaj to, aby ją naprawić. Czyli przytrzymujemy przycisk i się już ją naprawiło. Dobra, zużyliśmy przy tym naprawie jedną część chyba metalową. O, jakiś tutaj dostałem ostry elektryk. Mhm. No i tu jest do stacji. Na razie prościzna.
Dobra, Alfie, dwie z głowy, została jedna.
O. O, to nie wiedzieliśmy, że jeszcze jedna. Nie mówili. Dobra, 200 metra. Czyli też dosyć daleko. Ale przelecimy. Dostaniemy się tam szybciutko. Można robić taki ślizg teraz. O, tu może pewnie będzie coś ciekawego. Mianowicie sznurek. No nie, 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 nie zatrzymuj się. Chciałem zobaczyć tą strefę.
Najpierw rozwaliłeś wóz, a teraz kurwa nie umiesz go
Aha. Co się stało? Spierdzielił się?
Jeszcze z tobą nie skończyłem!
Nie wiem. Dobra, trzeba ten... No, w końcu. Będziemy sobie chyba musieli też coś kupić takiego. Chyba będziemy jakimiś nożami atakowali, bo fajnie to działa. Jeszcze troszkę. Już mamy pół, powiedzmy, dystansu. Zmęczyliśmy się. Nic tu nie ma. 60. A tu jak się dostać? Widzę, że tu wszystko jest... Nie wiem po co, ale aktywowałem. No i co? Wszystko jest zadrutowane. Jest jakieś przejście?
Jestem w rozdzielni.
<laughs> Ale zrobiliśmy ruch.
Musisz znaleźć główną tablicę. Jest w którymś budynku.
No. Troszkę ich dużo.
Dobra, będzie ci chyba tutaj już ciężko, skoro widzę takie butle. Tu jest wyskok z niej, dobra. Na razie spokój. Zobaczcie, niedostępne za dnia. Możemy tu się przykinąć? Czyli my tu musimy w nocy przyjść. Zajebiście. <laughs> Dobra, co my teraz zrobimy z takim fantem? Powinniśmy sobie odpalić mapkę. Zobaczymy, czy jest tu jakaś bezpieczna strefa w pobliżu. O, możemy sobie oddalić, przybliżyć. Tu jest bezpieczna strefa. Przejdziemy sobie tu i wrócimy tu nocą. Dobra. Dobra, udało się. Wiemy przynajmniej, jak wleźć do tego. Pokazuje mi to? Pokazuje mi to. No, dużo, niedużo. Metra, więc spoko. No, tu jest bezpieczna strefa. Tylko jak do niej wleźć? Tu jest pewnie wejście. Nie. Tu musimy wleźć. Tak, jeszcze wyżej. Dobra, i to jest bezpieczne.
Widziałeś już przemieńca? Tak ich nazywa Zir. Ja mówię na
No to jest doktor Zir. Okej, no. Tu Spike, Spike, tak. Ale może skorzystamy sobie z wyrka. I widzimy się w nocy. <laughs> Dobra.
Trzymaj się z daleka od ludzi Raisa.
Teraz tak.
Będą strzelać, gdy
Odznaczymy sobie ten punkcik, żeby tam nie robił tutaj.
tylko cię zauważą. Wypatruj zawsze kolorowego
Żeby na, może zmieńmy sobie na tą V. I spróbujmy się przemieścić jak najszybciej do tego punktu, żebyśmy włączyli to w nocy ten bezpiecznik. O, widzimy, tu już są te koszmary. Na minimapce widzimy je. Pokazują się. Jak tu przeleść? Chyba musimy w tą stronę się udać. Od ulicy bardziej. O, tu jest koszmar. O, zobaczmy sobie.
Gówno widać. Ale udało się chyba. Dobra. Trudno. Tu są mi koszmary! Zamykamy drzwi. Mam nadzieję, że nie wejdą. Zobaczymy, co się stanie.
Zrobione! Odpalaj!
Moment, moment. Żryjcie prąd, popieprzeńce.
No.
To było zajebiste, Crane. Bez kitu. Słuchaj, mam robotę w terenie, ale jak wrócę, to się tobą zajmę. Słowo.
Może tu będzie... Możemy. Fuh. Całe szczęście. <laughs> Dobra. Przeżywamy noc. Niezauważony jesteś. Oj, tu się rzeczywiście grubo dzieje. My możemy tu chodzić? Nie możemy. Super. A jak stąd wyleźć? Żeby nas nie popieściło? No, sugerują nam tutaj. Zajebiście. Nie wiem, którędy teraz. No tam nie. No teoretycznie tutaj tylko. Dobra, gdzie my idziemy teraz? Bo misję zrobiliśmy tą dodatkową. Uuu, spory kawał. Jest tu jakaś bezpieczna strefa na przykład, żeby ją odblokować? Jest. Sobie oczyścimy ten obszar, żeby mieć tutaj blisko, powiedzmy, save'a. Ciekawe, czy przeżyjemy. Jest grubo. Nie wiem, którędy wyleźć teraz, ale... O, to jest brama. Dobra. Wyleczymy się. Nie jest najgorzej. Przeżyliśmy to starcie. Dobra, zwolnimy troszkę. Żeby odsapnąć. Daleko to jest? 500 metrów, zobaczcie. Przez cały ten obszar musimy teraz przelecieć. Tu jest jakiś NPC, nie wiem, co on nam da. A zobaczmy.
No, wiem, że jestem zmęczony. A, musimy poczekać do końca. Wtedy nam spada na raz. Dobra. Poszło. Dobre, niedobre, no. Ale dobra, no i co? A, dostaniemy jakieś trofeum, coś nam da ten typek. Weźmiemy sobie inną broń. No weźmy sobie ten kluczyk teraz.
Słuchałem ich wycia przez parę godzin.
Dobra, zabójca dostaliśmy.
Można było oszaleć. Dzięki. Naprawdę.
Jakiś chyba schemacik. Ten się pali. Skwierczy nam tu chłopak. No, na razie te tak nas olewają. Weźmy sobie może nie gwiazdki, nie te gwiazdki, tylko petardy na wszelki. Jakby się ich tutaj naprawdę trafiło multum. Ten ma jakąś broń. O, tu sporo ich jest. My to nie powinniśmy, kurde, po jakichś dachach skakać zamiast po tej ulicy popylać? A, tu mamy strefę znowu bezpieczną. Ile jeszcze nam? No, trochę tam mamy jeszcze do tego. No to użyj. No, dostałem. Dobra, przejdźmy sobie tu. Jakaś misja jest? Dobra, dużo nie chodziliśmy po dachu. A tu była bezpieczna strefa też. Nawet nie skumałem. Dobra. Fajny jest ten ślizg. O, to jest ten duży typek. Nie wiem, to jest zbir się nazywa jakoś. Muszę znaleźć, albo mi napiszcie, czy jakąś stronkę macie, czy po prostu znajdę chyba coś na zasadzie, że <clears throat> jak się te typki nazywają typowo, żeby je nazywać odpowiednio, tak jak gra nas to wymyśliła. Czy to jest, jak te typy się nazywają. Będę musiał poszukać, żeby powiedzieć też również niektórym, co nie wiedzą. O! To fajny był lucik, warto było. A co się stanie, jak prześlizgniemy się? No nic na razie.
Okej, Rahim, jestem.
Upewnij się, że cię widzą i wiedzą, kim jesteś. Podkradanie się do nich jest kiepskim pomysłem.
Nie, na razie idziemy tu.
Łatwo dostać kulkę.
Życz mi powodzenia, mały.
Na razie pójdziemy po strefę.
Powodzenia, ziom. Przyda ci się.
Czyśćmy tą strefę bezpieczną blisko, żeby nie latać kawał drogi.
Wow. No dobra. Wleziemy tu. O, bym spadł. Dobra, tak. To jest spoko. Czy jest jakieś wejście? O, jest jakaś drabina. Super. Dobra, jednego mniej. Kurde, i sporo jest tu. Zobaczcie, ile tu jest. I co, tak pojedynczo będziemy wyciągać? To chyba tak będzie trzeba. Dobra. O, tu jakiś posążek. Złamałem mu coś. No. Leż. Też młotki nieźle działają. No. To już prawie gęby nie ma, ale jeszcze chodzi. No, no, no. Dobra, zmęczyliśmy się. Dobra, kolejny. Dobra. Alkohola miał. Ta też. I co, wszyscy? Chyba wsio. Tylko że jeszcze musimy tu znaleźć jakiś bezpiecznik. O, tu. I? Jest, odblokowana. Czy jeszcze coś tu będzie ciekawego? No, raczej nie sądzę. W bezpiecznych strefach to za dużo nie ma, ale mamy fajną rzecz. Jak z tego co widzę. A mianowicie tyrolkę. I prowadzi nas akurat do Raisa. <clears throat> Do tego tutaj budynku, gdzie jest Rais. Nasz taki główny przeciwnik. Pewnie terrorysta ten, który szukamy. Tu jest ta wieża chyba tych ludzi, co się U nich misję bierzemy? Chyba tak mi się wydaje. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Jak wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, polecajcie go. Dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam, do jutra w takim razie i cześć, siemano.